Kto pamięta zapach wilgoci z klatki schodowej? Nie ten lekki po zwykłym deszczu, ale ciężki, słodkawy, niosący echo cudzego strachu. W tamten lipcowy dzień Marek otworzył drzwi na korytarz i od razu wiedział, że coś jest nie tak. Na dole pluskała już woda, a z małego radia na parapecie ktoś spokojnym głosem powtarzał, że sytuacja jest pod kontrolą. A przecież jeszcze kilka dni wcześniej wszystko było zwyczajne. Był poranny chłód po nieprzespanej nocy w pracy. Marek wracał z nocnej zmiany w zajezdni, zmęczony, ale zadowolony, że wreszcie może zdjąć robocze buty. W ręku niósł ciepły bochenek chleba z osiedlowej piekarni i słoik ogórków od znajomej z działki, owinięty w gazetę, żeby się nie rozbił. Klatka schodowa na Kozanowie brzmiała tak jak zawsze o tej porze. Gdzieś wyżej trzaskały drzwi, niżej ktoś wystawiał wózek na korytarz. Echo kroków, lekki przeciąg od uchylonego okna, zapach proszku do prania i gotującej się zupy z czyjegoś mieszkania. Zwykłe życie w zwykłym blokowisku. Na półpiętrze minęła go sąsiadka z trzeciego, z siatką pełną bułek i mleka. „O, panie Marku, znowu nocka?” zapytała z uśmiechem. „A jakże, ktoś musi to miasto wozić”, mruknął, poprawiając bochenek pod pachą. W mieszkaniu przywitał go znajomy dźwięk. Cicho nastawione radio w kuchni. Żona zawsze je włączała, zanim wstawiła wodę na kawę. Głos spikera mieszał się z syczeniem czajnika. Mówią coś o jakiejś wodzie, ale to gdzieś na południu, rzuciła żona od kuchenki. Zjesz kanapkę, czy idziesz od razu spać? Marek odstawił chleb na stół, postawił ogórki na blacie. Przez chwilę słuchał. Wysoki stan rzek, lokalne podtopienia, sytuacja monitorowana. Brzmiało to jak kolejna wiadomość z innego świata. Jak informacja o burzy w górach, którą wysłuchuje się, smarując masłem chleb. Znowu straszą ludzi, pomyślał. Najwyżej wyleje gdzieś tam, w jakiejś wsi. W pokoju wnuczka budziła się leniwie z kanapy, na której zasnęła przy bajce. Dziadku, upał będzie dzisiaj? Wymamrotała, przecierając oczy. Pewnie, że będzie. To dobrze, wakacje są po to, żeby było gorąco, odpowiedział i pogłaskał ją po głowie. Za oknem osiedle budziło się do życia. Ktoś znosił z ósmego piętra wózek, na parkingu ktoś trzepał dywan, obok bloku stary Fiat odpalał dopiero za trzecim razem. Na trzepaku już wisiała pierwsza dziecięca bluza, znak, że zaraz przyjdą dzieciaki z piłką. Marek usiadł przy stole, ukroił kromkę jeszcze ciepłego chleba. Masło prawie się topiło. Radio w tle mówiło coś o zalanych miejscowościach w Czechach, potem o opadach w górach. Słyszałeś? Żona zerknęła na niego z nadkubka. Podobno jakaś powódź będzie. E, powódź, machnął ręką. Zawsze gdzieś jest powódź. Do nas nie dojdzie.
Tak mówił każdy, kto nigdy nie widział wody wyżej niż krawężnik. Po śniadaniu poszedł do pokoju, odsunął firankę. Patrzył na swoje podwórko, które znał na pamięć, ławkę, na której dawniej siedzieli z kolegami z pracy, drzewo, pod którym bawiły się kiedyś jego dzieci, a teraz wnuczka. Blok naprzeciwko, taki sam, tylko z innymi twarzami w oknach. Tu zawsze było spokojnie, pomyślał. Tu się nic wielkiego nie dzieje. W tle radio przeszło do sportu, potem do prognozy pogody. Słońce, upał, możliwe burze lokalnie. Ani słowa o tym, że za kilka dni ten spokojny, znany na pamięć świat pęknie na pół. Na przed i po. Nie wydawała się już taka śmieszna. Popołudnie przyszło jak zawsze. Trochę za ciepłe, ospałe, z brzęczeniem much przy uchylonym oknie. Marek zdążył się przespać po nocy. Wstał, gdy słońce było już wysoko. W kuchni radio dalej mówiło swoim spokojnym, radiowym tonem. Tym razem jednak coś w tym tonie było inne. Stan alarmowy na kolejnych odcinkach Odry. W niektórych miejscowościach ewakuacja mieszkańców. Głos spikera był rzeczowy, ale jakby bardziej napięty. Marek nalał sobie zupy, usiadł przy stole. Słuchał jednym uchem, drugim łapał odgłosy z podwórka. Dzieci krzyczały przy trzepaku. Ktoś puszczał głośno muzykę z okna. Trzask zamykanych drzwi auta odbijał się echem od bloków. Ty, Marek, oni znowu o tej wodzie. Żona podkręciła trochę głośność. Mówią już o Wrocławiu. A co mają mówić? Burknął. Jak się zaczęło, to będą wałkować. Nie zdążył dopić kompotu, gdy zadzwonił telefon stacjonarny. Ten charakterystyczny, suchy dźwięk, który zawsze trochę podnosił ciśnienie. No? A, Heniek. Marek oparł się o framugę drzwi. Jaka ewakuacja? Gdzie ewakuacja? U nas sucho jak pieprz. Przeszedł do pokoju z telefonem w ręku. Słuchał, marszcząc czoło. Wracał z rozmowy coraz bardziej zamyślony. Co tam? Spytała żona, wycierając ręce w ścierkę. Mówią, że w jakiejś wsi pod Wrocławiem ludzi wywożą. Usiadł na brzegu krzesła. Że niby ma iść fala. Do nas? Padło pytanie, którego nikt nie lubił zadawać na głos. Marek wzruszył ramionami. Do nas, nie do nas. Woda rzeką chodzi, nie schodami. Mamy wały, nie? Próbował zażartować, ale głos miał suchy. Chwilę później zadzwonił syn z innego miasta. Tato, ja tylko sprawdzam, słyszałem w radiu. W słuchawce brzmiał niepokój, którego Marek nie chciał słuchać. U nas spokój, odpowiedział. Jak coś, to dam znać. Nie panikuj.
Odłożył słuchawkę, przez moment patrzył na nią jak na obcy przedmiot. Potem wrócił do kuchni. Radio grało dalej. Muzyka, reklamy, potem znowu serwis. Fale wezbraniowe, fala kulminacyjna od strony Górnej Odry, możliwe zagrożenie także dla Wrocławia. Słowo Wrocław zabrzmiało inaczej niż zwykle. Nie jak nazwa miasta z prognozy pogody, ale jak imię kogoś bliskiego, kto właśnie trafił do szpitala. Daj trochę głośniej, Marek skinął głową. Speaker mówił o jakichś mostach, o polach, o zalanych piwnicach, ale nikt nie mówił Kozanów. To dawało mu jeszcze resztkę spokoju. Dopiero wieczorem zobaczył to słowo na ekranie. Telewizor mrugał niebieskawym światłem w półmroku pokoju. Rodzina siedziała jak w kinie, tylko zamiast filmu mapa. Linia Odry, okolice miasta, kolorowe plamy. Zielone, żółte, czerwone. Patrz, patrz, tu nasze! Żona podeszła bliżej. Prowadzący wskazywał coś na mapie. Kamera zbliżyła obraz. Napis Kozanów pojawił się gdzieś z boku, w obszarze, który komentator określił jako szczególnie narażony. Marek poczuł, jak coś mu ściska żołądek. Przecież tu zawsze było sucho, przebiegło mu przez głowę. No widzisz? Żona powiedziała cicho. To już nie jest gdzieś tam. Przez chwilę nikt nic nie mówił. Telewizor przeszedł do relacji z innej miejscowości. Ludzie z workami z piaskiem, strażacy, dzieci na rękach. Obraz niby obcy, ale nagle bardzo bliski. Dobra. Marek wstał, jakby podjął decyzję. Dokumenty trzeba spakować. I leki twoje, na wszelki wypadek. Myślisz, że będzie tak źle? Spytała. Myślę, że jak spakujemy, to nie będzie. A jak nie spakujemy, to będzie. Rzucił pół żartem. Zawsze tak jest. Wyciągnęli starą torbę podróżną spod łóżka. Najpierw szły rzeczy rozsądne. Dowody, książeczki zdrowia, recepty, trochę gotówki, notatnik z numerami telefonów. Potem zaczęły się dylematy. Zdjęcia? Żona trzymała w rękach album z ich ślubu. Bierz, powiedział bez wahania. A te stare zeszyty po mamie? Zapytała po chwili z zeszytem pełnym pożółkłych kartek. Jak weźmiemy wszystko, to się urwie rączka od torby, próbował żartować. Wnuczka obserwowała to z kanapy, przyciskając do siebie misia. Dziadku, a moje rysunki? Wskazała na teczkę na półce. Jak woda przyjdzie, to znikną. Marek poczuł ukłucie. Jak przyjdzie woda, to nie wejdzie tu tak wysoko, odpowiedział automatycznie, ale teczkę weźmiemy. Dla świętego spokoju.
Im dłużej pakowali, tym bardziej rosło wrażenie, że robią coś dziwnego. Z jednej strony wciąż za oknem było spokojnie. Ktoś trzymał nogi na balkonie, ktoś wieszał pranie, słychać było śmiech. Z drugiej telewizor i radio mówiły, że coś się zbliża. Świat dzielił się na dwa. Ten za oknem, niezmienny, i ten w eterze, coraz bardziej napięty. Wieczorem Marek wyszedł na balkon. Powietrze było gęste, gorące, ciężkie. Od rzeki, której nie było widać, ale którą znał, niosło dziwną, lepką duszność. Może naprawdę przesadzają? Pomyślał jeszcze raz, bardziej z przyzwyczajenia niż z przekonania. Tu zawsze było spokojnie. W kuchni radio zaczęło kolejny serwis. Znowu padło słowo fala, znowu zagrożenie, a potem zdanie, które położyło się ciężarem na całym mieszkaniu. Apelujemy do mieszkańców zagrożonych osiedli o przygotowanie się do możliwej ewakuacji. Marek spojrzał na torbę pod stołem. Noc przyszła ciężka i lepka. Marek długo nie mógł zasnąć. Radio grało jeszcze cicho w kuchni, jakby samo bało się podnieść głos. W końcu przekręcił gałkę i wyłączył je, ale w głowie i tak zostało mu jedno słowo. Ewakuacja. Obudził się wcześnie, zanim zadzwonił budzik. W mieszkaniu było duszno, szyby zaparowane od środka. Z kuchni dochodził stłumiony szum. To żona już stała przy oknie. Wstawaj, powiedziała cicho. Coś jest inaczej. Podszedł do okna. Na pierwszy rzut oka osiedle wyglądało podobnie jak zawsze. Te same bloki, te same drzewa, ten sam parking. Tylko kolor asfaltu wydawał się zbyt ciemny. Zerknął niżej. Tam, gdzie zwykle była sucha alejka między blokami, błyszczała woda. Najpierw myślał, że to tylko większa kałuża po nocnej burzy, ale kałuża ma brzegi. To, co widział, rozlewało się powoli, spokojnie, jakby ktoś wylewał z ogromnego wiadra. To jeszcze daleko, powiedział bardziej do siebie niż do żony. Do klatki nie dojdzie. Radio w kuchni włączyło się razem z prądem w czajniku. Po dżinglu od razu serwis specjalny. Fala powodziowa dotarła do kolejnych dzielnic miasta. Część ulic jest już nieprzejezdna. Służby apelują o pozostanie w domach, jeśli to możliwe. Marek przełknął ślinę. Nieprzejezdna ulica. Do wczoraj to było abstrakcyjne słowo. Dziś znaczyło, że nie wyjedzie do pracy, że autobusy stoją, że miasto staje w miejscu. To nasza? Żona wskazała ręką na dół.
Jeszcze nie, odpowiedział. Jeszcze mamy czas. Ale z każdą minutą wody było więcej. Widział, jak przykrywa kolejne płyty chodnikowe, jak dociera do stojących najbliżej bloków samochodów. Opony znikały, zderzaki odbijały się w mętnej tafli. Na klatce schodowej zrobiło się głośniej. Ktoś biegał po schodach, ktoś pukał do drzwi. Panie Marku, pan patrzył na dół? Sąsiad z siódmego piętra był już zadyszany. Tam się robi jezioro. Patrzyłem, patrzyłem. Marek uspokajająco uniósł rękę. Spokojnie, wysokie piętra, tu nie dojdzie tak od razu. Mimo to założył buty i wyszedł z mieszkania. Schodził w dół ostrożnie, jakby każdy stopień miał zaraz zniknąć. Na drugim piętrze minął sąsiadkę niosącą na rękach kota, który wbił pazury w jej bluzkę. Na pierwszym piętrze stali ludzie, którzy już nie schodzili dalej. Patrzyli w dół jak na obcy świat. Woda zaczynała wlewać się do wiatrołapu. Najpierw delikatnie, cienką stróżką pod drzwiami, potem śmielej. Widać było, jak pływają plastikowe butelki, kilka gałęzi, jakaś zgubiona piłka. Marek poczuł uderzenie w nos. To nie był zwykły, znany od lat zapach klatki schodowej. Proszek, gotowane ziemniaki, stare farby. To było coś ciężkiego, słodkawego, niepokojąco ciepłego. Zapach wielkiej wody. Kto pamięta zapach wilgoci z klatki schodowej, kiedy woda właśnie wchodzi do domu, a jeszcze nikt nie wie, ile zostanie? Dobra, nie ma co tu stać, powiedział półgłosem. Trzeba wracać na górę. Wchodząc z powrotem, słyszał strzępy rozmów. Mówili, że do nas nie dojdzie. Ja tam nic nie pakuję, przesadzają. Cicho, dziecko się boi. Na swoim piętrze zatrzymał się na chwilę przed drzwiami. Nasłuchiwał. Z mieszkania dobiegało radio. Sytuacja jest dynamiczna, służby pracują bez przerwy. Apelujemy o zachowanie spokoju. Spokój, pomyślał. Łatwo mówić, jak się siedzi suchy w studiu. Godziny zaczęły się rozmywać. Po południu woda była już nie tylko gdzieś na dole. Sięgała okien piwnic, potem parapetów parteru. Samochody wyglądały, jakby ktoś je posadził w błotnym stawie. Marek wychodził na balkon co kilka minut. Czuł, jak rośnie w nim bezsilna złość. Patrz, wyszeptała żona, stając obok. Po ulicy, którą jeździł codziennie do pracy, płynęła teraz brunatna rzeka. Na jej środku stał żółty autobus, ten sam, w którym nieraz naprawiał instalację. Stał w poprzek, jakby próbował zablokować drogę wodzie. Zanurzony prawie po okna, cicho, bez kierowcy, bez pasażerów.
Zostawili go. Marek ścisnął balustradę mocniej. Zawsze gadałem, że go kiedyś coś trafi. Helikopter przeleciał nisko nad blokami. Huk wirnika odbił się od ścian, poruszył firanki w oknach. W dole ktoś machał rękami, ktoś innym balkonem sygnalizował latarką. Dziadku, on nas zabierze? Wnuczka stanęła między nim a żoną, łapiąc go za rękę. Nas nie musi zabierać, odpowiedział. My jesteśmy wysoko. Najpierw ci, co są niżej. Prąd mrugnął pierwszy raz krótko, jak przymrużenie oka, potem drugi. Za trzecim razem zgasł na dobre. Telewizor pstryknął, lodówka ucichła, wentylatorek w przedpokoju przestał warczeć. Zapadła gęsta cisza, w której słychać było tylko plusk wody za oknem i odległe wycie syren. Radio. Żona spojrzała na Marka. Odnaleźli stare, małe radio na baterię. To samo, które kiedyś zabierali na działkę. Marek przekręcił gałkę, pokręcił anteną. Najpierw trzaski, potem muzyka. Po chwili znów głos spikera. Nadajemy specjalny program informacyjny. Przypominamy, aby odłączyć prąd w zalanych mieszkaniach, zabezpieczyć dokumenty, zatroszczyć się o osoby starsze i dzieci. Radio grało dalej, jakby nic się nie stało. Na klatce ktoś zapalił świeczkę. Klatka wypełniła się półmrokiem. Marek wyszedł tylko na moment, żeby zobaczyć, co się dzieje. Zastał sąsiadów skupionych przy oknie na końcu korytarza. Zobacz pan! Ktoś skinął głową na dół. Woda sięgała już prawie do wysokości dachu samochodów. Między blokami przepływał ponton z ratownikami. W nim siedziała starsza kobieta z zawiniątkiem na kolanach. Może to był pies, może to były dokumenty, może cały jej dobytek. Trzymała to tak, jakby od tego zależało wszystko. Idą po tych z parteru, powiedział ktoś. Tych na pierwszym też będą zabierać. A my? Padło pytanie z końca korytarza. My zostajemy. Marek odezwał się spokojniej niż sam się czuł. Tu woda nie wejdzie. Byle klatka wytrzymała. Ktoś przyniósł z mieszkania garnek z zupą i rozlał po plastikowych miskach. Ktoś inny przyniósł kilka świeczek, ktoś rozdał batony dzieciom. Korytarz zamienił się na chwilę w dziwną, wspólną kuchnię. Marek wrócił do mieszkania. Postawił radio na parapecie w kuchni. Głos spikera mieszał się z odgłosami miasta pod wodą. W wielu dzielnicach sytuacja jest bardzo poważna. Prosimy słuchać poleceń służb. Pamiętajmy, że po każdym potopie przychodzi czas odbudowy. Łatwo ci mówić, pomyślał Marek. Ty masz sucho pod nogami.
Wyszedł jeszcze raz na balkon. Zapadł już wieczór, ale niebo ciągle było jakby rozświetlone od miasta. Tyle, że teraz to światło odbijało się w brązowej wodzie. Bloki wyglądały jak wyspy. Gdzieś daleko przemieszczał się ponton z migającą lampą. Miasto znikało minuta po minucie, a radio grało dalej. Dopiero nad ranem Marek na chwilę usnął w fotelu, w ubraniu, z głową opartą o dłoń. Przebudził go szmer z korytarza i drętwość w karku. W mieszkaniu czuć było stęchłe powietrze, okna zamknięte, bo komary, drzwi do klatki uchylane co chwilę. Na zewnątrz wciąż była woda. Już nie tak niespokojna jak wcześniej. Teraz leżała ciężko jak wielki, brunatny dywan. Radio milczało, baterie skończyły się w środku nocy. Marek popatrzył na martwą skrzynkę na parapecie i pierwszy raz pomyślał, że jest naprawdę odcięty, że jakby świat za ścianą przestał istnieć. Co tam się dzieje? Czy ktoś to w ogóle rozumie? Przemknęło mu przez głowę. Odpowiedzi przyszły dużo później. W tamtych dniach wiedział tylko, że woda weszła i nie chce wyjść. Dopiero po tygodniach, miesiącach i latach zrozumiał, jak to się stało. Mówiło się o deszczu, ale to nie był zwykły deszcz. Nad górami na południu Europy, nad Czechami i południową Polską przez wiele dni wisiały ciężkie chmury. Nisko, brudno, jakby ktoś je przywiązał do szczytów. Lało bez przerwy. Strumienie zmieniały się w rzeki, rzeki w brunatne, szalejące wstęgi. Najpierw przyszła jedna fala, potem druga. Dwie wielkie porcje wody, które spotkały się w nieodpowiednim miejscu i czasie. Odra pęczniała, rosła, aż przestała się mieścić w swoim korycie. Wokół Wrocławia stały wały, były śluzy, były zapory. Były też różne plany, na papierze wyglądające porządnie, tylko że żywioł nie czyta planów, szuka słabych miejsc. Jedni mówili, że zawiodła natura, inni, że człowiek, że za mało inwestowano, że za późno ostrzegano, że nie chciano świadomie zalać jednych pól, żeby ratować inne dzielnice. W telewizji, w gazetach, w rozmowach przy stole padało jedno pytanie. Czy to musiało aż tak wyglądać? Marek słuchał tych dyskusji, siedząc już w suchym mieszkaniu kilka miesięcy po wszystkim. Ściany miał jeszcze odrapane po skuwaniu tynków, piwnica śmierdziała mułem i szarym mydłem. Na klatce schodowej przez długi czas unosił się ten charakterystyczny, trudny do opisania zapach, mieszanka wilgoci, grzyba i taniej farby.
Gdyby wały były wyższe, gdyby wcześniej spuszczono wodę, gdyby pozwolono zalać tamte pola, powtarzano. Ale życia nikt już nie cofnął, ani rzeczom, ani ludziom. Dla niego powódź tysiąclecia nie była wykresem na ekranie, tylko obrazem autobusu po dach w wodzie, starszej sąsiadki niesionej na krześle po schodach i ciszy po tym, jak zgasło światło. Reszta, mapy, eksperci, raporty, była dodatkiem. Minęły lata. Mówiło się, że Wrocław jest teraz lepiej chroniony. Wyższe wały, poldery, w których można zatrzymać wodę, nowe systemy ostrzegania, es em esy, syreny, procedury. W szkołach ćwiczenia, w urzędach plany. Od czasu do czasu telewizja wracała do tamtego lipca. Pokazywano archiwalne ujęcia, pontony między blokami, helikoptery, ludzi z workami z piaskiem. Ktoś opowiadał, że wtedy wszyscy byli razem, jak jedna rodzina. Ktoś inny mówił, że od tamtej pory boi się każdego większego deszczu. Wnuczka Marka dorosła. Przyjechała kiedyś z własnym synem, małym chłopcem, który biegał po tej samej klatce, co ona kiedyś. Dziadku, pokaż im to twoje zdjęcie, poprosiła. Zdjęcie wisiało na ścianie w pokoju. Wrocław z góry, Kozanów w środku kadru. Bloki jak pudełka, między nimi brązowe morze. Tylko dachy i wyższe piętra wystają ponad wodę. Mały ponton z ludźmi wygląda jak kropka. Chłopiec przybliżył twarz do fotografii. A to tu? Wskazał palcem.
To wasz blok?
Nasz, skinął głową Marek. Tutaj na ósmym piętrze staliśmy wtedy na balkonie. A dlaczego tu jest tyle wody? Padło pytanie, które zawsze pada. Marek usiadł na krześle, spojrzał na zdjęcie, potem na wnuczkę. Bo deszcz padał nie tam, gdzie trzeba i za długo, odpowiedział prosto. A myśmy myśleli, że to nie do nas, że gdzieś tam. Na chwilę zapadła cisza. I co, już nigdy tak nie będzie? Wnuczka spojrzała na niego uważnie. To było najtrudniejsze pytanie. Popatrzył na okno. Za oknem spokojne podwórko, nowe samochody, odmalowane balkony. Drzewa większe niż dawniej. Gdzieś w oddali widać było linie wałów, wyższych niż kiedyś. Woda zawsze wraca, powiedział w końcu. Taka jej natura. My możemy tylko nauczyć się lepiej na nią czekać i słuchać, kiedy ktoś ostrzega.
Pomyślał o zapachu wilgoci z tamtego dnia. O tym, jak otworzył drzwi na klatkę i zrozumiał, że dzieje się coś, czego nie było w żadnym komunikacie. Kto pamięta zapach wilgoci z klatki schodowej? Przemknęło mu przez głowę. Kto pamięta, jak pachnie ostrzeżenie, zanim zamieni się w katastrofę? Czy to może się powtórzyć w innych miastach, nad innymi rzekami? Tak, bo deszcze są coraz gwałtowniejsze, bo betonowe miasta nie lubią wody, bo zabudowujemy to, co kiedyś było naturalnym miejscem dla rzeki. Polska to kraj rzek i każdy, kto mieszka blisko nich, żyje trochę na słowo honoru. Ale coś się też zmieniło. Po powodzi tysiąclecia ludzie zaczęli inaczej patrzeć na wodę. Nie tylko jak na widok z mostu, ale jak na siłę, która potrafi wejść do mieszkania, zabrać zdjęcia, notatniki, zeszyty po mamie. Marek, kiedy słyszał w radiu albo w telewizji słowo fala, odruchowo podchodził do okna. Patrzył na niebo, na podwórko, na drzewa. Wciągał powietrze nosem, jakby chciał sprawdzić, czy czasem coś się nie zmienia. I może właśnie to jest największa lekcja tamtego lipca, że nie można już mówić do nas nie dojdzie. Że każdy komunikat, każde ostrzeżenie, każda mapa z czerwonym polem to nie jest problem kogoś tam, tylko nas wszystkich. Miasto się odbudowało. Elewację odświeżono, piwnice wysuszono, w gazetach zaczęły pojawiać się nowe tematy. Ale w głowach ludzi został tamten obraz. Autobus po dach w wodzie, ponton pod oknami, helikopter nad blokiem. I zapach wilgoci z klatki schodowej, którego nie da się pomylić z żadnym innym. Na koniec dnia, gdy zamyka drzwi za rodziną odwiedzającą go w niedzielę, Marek staje jeszcze na chwilę na korytarzu. Wciąga powoli powietrze. Dziś pachnie zwyczajnie, środkiem do mycia podłogi, obiadem od sąsiadów, trochę farbą z niedawnego remontu. Oby tak zostało, myśli. Ale jak znów poczuję tamten zapach, chciałbym, żebyśmy wszyscy wiedzieli, co on znaczy. Bo tamten dzień podzielił życie całego pokolenia na przed i po. A w tle, choć minęły lata, radio jakby wciąż gra dalej.